Dzień dobry, witam serdecznie na platformie wideo portalu Poznaj Fakty. Szanowni Państwo, zajmiemy się tym razem sprawą związaną z nowymi dowodami osobistymi, umieszczaniem w nich dodatkowej cechy biometrycznej w postaci odcisków palców, a w zasadzie w elektronicznej warstwie tych dowodów osobistych. Jedna z naszych użytkowniczek wyraziła tutaj swoje wątpliwości. Zapytała nas, z jakiego powodu, dlaczego pobierane są odciski palców, czy istnieją przepisy, które uprawniają instytucje państwowe przyjmujące wnioski do pobierania takich odcisków. Na wniosku o dowód nie ma ani informacji, ani adnotacji na temat pobierania odcisków, nie ma miejsca na wyrażenie zgody na ten temat. No, pani prosi o odniesienie się do jej postrzegania tej sprawy. Szanowni Państwo, od 8 listopada 2021 roku dowód osobisty ma kolejną cechę biometryczną, obok wcześniej zawartej w nim w postaci wizerunku twarzy. No, w dowodzie osobistym umieszczane są odciski palców. No, jest to konsekwencją tego, jest utrudnienie polegające na tym, że nie ma możliwości już zawnioskowania o dowód osobisty online przez internet, tak jak było wcześniej. Wniosek można złożyć tylko podczas wizyty w urzędzie, gdzie te odciski palców zostaną pobrane. Odciski są przechowywane w rejestrze dowodów osobistych wyłącznie po to, by wydać dowód osobisty, więc w ciągu 90 dni od daty wydania są one usuwane z tego rejestru. No i służyć będą w przyszłości tylko temu, aby na podstawie dowodu osobistego zidentyfikować jego posiadacza, czy osobę nim się legitymującą. To wszystko wynika z ustawy o dowodach osobistych, więc jest to jak najbardziej zgodne z prawem, nie ma tu żadnego naruszenia jakichkolwiek regulacji. Czy możemy odmówić zgody na pobranie odcisków palców? No nie bardzo, bo nie zostanie nam wtedy dowód osobisty wydany, a posiadanie takiego dokumentu jest obowiązkiem każdego pełnoletniego obywatela. No, wyjątkowa sytuacja polega na tym, że odciski palców nie są zamieszczane w dowodach osób, które czy to nie ukończyły 12 roku życia, czy osób, od których pobranie takich odcisków jest niemożliwe, bo chociażby z tego względu, że na przykład nie mają dłoni.
Jakie są powody, uzasadnienie wprowadzenia takiej regulacji? One częściowo są związane z wykonaniem zobowiązań płynących z prawa europejskiego. Mamy takie rozporządzenie unijne 2019 łamane przez 1157, które ujednolica poziom zabezpieczeń dokumentów służących do korzystania z prawa do swobodnego przemieszczania się w ramach Unii Europejskiej. Ma to na celu zwiększenie bezpieczeństwa dokumentów i lepszą identyfikację tożsamości osób nimi się posługującymi. I jest to też elementem dostosowania dowodów osobistych do norm i wymagań Organizacji Lotnictwa Cywilnego. W tym przypadku jest to Organizacja Międzynarodowego Lotnictwa Cywilnego, także przede wszystkim takie jest źródło, można powiedzieć, instytucjonalne tych regulacji. To, co ważne i to, co w jakiś sposób już tutaj zostało napomknięte, to to, że uprawnienie do dostępu do tych danych biometrycznych w zakresie odcisków palców będzie dostępne wyłącznie na potrzeby identyfikacji tożsamości właściciela dokumentu, no i będzie dostępne tylko dla podmiotów wymienionych w artykule 66 ustawy o dowodach osobistych, no czyli organów prokuratury, policji, Straży Granicznej, jakichś służb specjalnych, w celu właśnie weryfikacji czy autentyczności dowodu, czy tożsamości posiadacza tego dokumentu. Aczkolwiek trzeba sobie oczywiście powiedzieć, że te wątpliwości, które zostały tutaj zawarte w Państwa pytaniu, są jak najbardziej aktualne i są przedmiotem między innymi, będą przedmiotem analizy między innymi Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Tu mamy taką sprawę związaną z wnioskiem firmy Digital Courage do sądu administracyjnego w niemieckim Wiesbaden, który no, zgodził się z podobnymi obawami wyrażonymi przez ten podmiot i skierował wniosek prejudycjalny do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, no po to, aby stwierdzić, czy istnieje interes publiczny uzasadniający tak głęboką ingerencję w autonomię danych osobowych obywatela w postaci pozyskiwania odcisków palców na potrzeby właśnie dowodu osobistego. Także nie jesteście Państwo odosobnieni w tych wątpliwościach. Ja osobiście nie czuję się upoważniony do jakiegoś krytykowania rozwiązań związanych z pobieraniem tych odcisków palców na potrzeby dowodu osobistego. Nie czuję się aż takim specjalistą w dziedzinie weryfikacji tożsamości dokumentów czy bezpieczeństwa ich użytkowników w tym obszarze.
No ale mogę powiedzieć osobiście, że ja zwykle z wielką rezerwą i nieufnością odnoszę się do takich pomysłów związanych z ograniczaniem naszej wolności, a ograniczanie czy naruszanie naszej prywatności ma taki charakter. Ale z drugiej też strony mam poczucie, że walka z tymi naruszeniami naszej prywatności jest już trochę spóźniona, że nasze życie przez rozwój technologii informacyjnych, przez media społecznościowe, przez to, że te technologie są obecne już we wszystkich w zasadzie aspektach naszego życia, jest tak już prześwietlone. Na poziomie systemów podatkowych, zdrowotnych, ale też przez informacje, które są o nas pozyskiwane przez algorytmy wyszukiwarek internetowych. No można powiedzieć, kwestia odcisków palców w dowodzie jest tutaj, no nie chciałbym użyć słowa bagatelna, ale można powiedzieć drugorzędna. No i na takim najbardziej ogólnym, filozoficznym poziomie można powiedzieć, że zawsze jest to kwestia wyboru między wolnością a bezpieczeństwem. To najwięksi filozofowie, intelektualiści o tych kwestiach pisali, jak chociażby Erich Fromm. No a dzisiejsze społeczeństwa zdecydowanie częściej, można powiedzieć, wybierają z tych dwóch wartości bezpieczeństwo jednak. No i na zakończenie można tylko napomknąć, że ten odcisk palca w polskim prawie istnieje już od dziesięcioleci, że wbrew pozorom nie jest to zupełna nowość i pobieranie tego odcisku w pewnych sytuacjach jest zakorzenione w przepisach prawa. Przede wszystkim przywołamy tutaj artykuł 79 Kodeksu Cywilnego, czyli ustawy z 1964 roku, który mówi o tym, że osoba nie mogąca pisać może złożyć oświadczenie woli w formie pisemnej w ten sposób, że właśnie uczyni na dokumencie tuszowy odcisk palca, a obok tego odcisku osoba przez nią upoważniona wypisze jej imię i nazwisko oraz złoży swój podpis. Także no, można powiedzieć, że ten odcisk palca nie jest w prawie taką zupełną nowością. Mamy go obecny w przepisie, wydawałoby się mocno już archaicznym. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.